Witam w kolejnym odcinku majsterdice List. W zeszłym tygodniu były najlepsze teleturnieje telewizyjnej jedynki według mnie. No a dzisiaj postanowiłem spróbować z jakąś zagraniczną stacją i dzisiaj będą najlepsze teleturnieje SAT 1. Oczywiście według mnie wybrałem 8 takich teleturniejów, które najbardziej przypadły mi do gustu i oczywiście były emitowane na SAT 1. No a kostka do gry już zrobiła swoje i ułożyła listę, którą za chwilę zobaczycie. Niektóre pozycje trzeba było rozstrzygać w dwóch rzutach, niektóre tylko w jednym. Tak więc zresztą o wszystkim przekonacie się dosłownie za chwilę. Tak więc, nie przedłużając, przechodzimy do listy najlepsze teleturnieje SAT 1 według moich upodobań. I że tak się wyrażę. No to zaczynamy. Łognia! Miejsce ósme. Niemiecka wersja teleturnieju Still Standing. W pierwszym rzucie jedno oczko, w drugim rzucie dwa oczka. Miejsce siódme. Geh aufs Ganze, czyli niemiecka wersja Idź na całość. W pierwszym rzucie jedno oczko, w drugim rzucie oczek 6. Miejsce szóste. Rich List. Niemiecka wersja. W pierwszym rzucie dwa oczka, w drugim rzucie 4 oczka. Miejsce piąte. Bube Dame Hyrik, czyli niemieckie rekiny kite. W pierwszym rzucie 2 oczka, w drugim rzucie 6 oczek. Miejsce czwarte. 5 mal 5, czyli niemiecka wersja Lingo, czy jak to woli 5 razy 5. I wystarczył jeden rzut, 3 oczka i miejsce czwarte. Na miejscu trzecim Fort Boyard. Tylko jeden rzut wystarczył, 5 oczek. Niemiecki Fort Boyard. Przede wszystkim ten z lat 90-91, no ale ten z roku 2018 również może być. No ale ta wersja z lat 90. jednak lepsza była. Miejsce drugie. Jeder gegen 1, czyli niemiecka wersja teleturnieju 1 z 10. W pierwszym rzucie 6 oczek, w drugim tylko 2. No i drugie miejsce. A dzisiejszą listę majsterdice List wygrywa Glücksrad, czyli niemieckie koło fortuny. Pierwsze miejsce na dzisiejszej liście temu teleturniejowi dały dwa rzuty po 6 oczek. Tak wygląda moja lista moich ulubionych teleturniejów SAT 1. No a jak wygląda wasza lista ulubionych teleturniejów SAT 1? Piszcie w komentarzach. Jeżeli będzie dużo dobrego materiału, to może nawet wystartujemy ze spin-offem na dwójce. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku majsterdice List. Cześć!